To, co dla mnie jest najważniejsze, to jest absolutnie kwestia ergonomii auta.
Witam, drodzy Państwo, w kolejnym odcinku naszego stałego już cyklu BMW zdunek Burza Mózgów, Wymiana Zdań. A tuż obok mnie na tylnej kanapie nowego, pachnącego świeżością, świeżo po premierze BMW X3 Mirosław Hiszpański, prezes Warmińsko-Mazurskiego Związku Pracodawców Prywatnych w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie prezesie, to tak na gorąco zapytam, jak miłośnik motoryzacji, miłośnika motoryzacji, jak się podoba to auto, tak jak już wspomniałem, pachnące jeszcze dosłownie świeżością.
Jeśli jest czarne, to musi być ładne.
Wnętrze ciemne, tak, kolor z zewnątrz szarawy.
Wszystko spina się znakomicie.
Jeżeli spojrzymy sobie na rok 2024 i to, czym żył biznes na Warmii i Mazurach, gdybyśmy mieli pokusić się o takie krótkie podsumowanie, bo pewnie cały program publicystyczny można by było spokojnie o tym przygotować. Jaki to był czas dla przedsiębiorców, którzy chociażby do waszych drzwi pukają i z wami współpracują?
Czas mówienia o tym, że są coraz mniejsze marże, coraz wyższe koszty energii. Czas o tym, że łańcuchy dostaw nie funkcjonują tak, jak powinny funkcjonować, że sprzedaż polskich towarów za granicą jest słabsza. Czyli generalnie czas dużego kłopotu biznesowego i próby modernizacji i dostosowania biznesu do realiów, które mamy w tym roku i myślę, że jeszcze czeka nas to przez kilka lat.
Biznes na Warmii i Mazurach to jest taki biznes, który chce sobie wzajemnie pomagać, czy jednak firma X na firmę Y trochę czasami patrzy spod byka, że tak kolokwialnie to ujmę?
Ja patrzę na to zawsze w taki sposób, że biznes działa dobrze wtedy, kiedy wybiera korzystne dla siebie obszary, w których może współpracować. I to jest super i tak powinniśmy być nastawieni. Natomiast każdy, kto prowadzi firmę, odpowiada za jej wynik, czyli tak naprawdę konkuruje ze wszystkimi o to, żeby ta firma uzyskała jak najlepsze wyniki. Więc tam, gdzie możemy, współpracujemy, tam, gdzie możemy, konkurujemy i raz to jest współpraca, raz to jest konkurencja.
Czym stricte zajmuje się związek, którym Pan kieruje? Być może dla naszych widzów, dla naszych odbiorców jest to pierwsza okazja do tego, żeby się ze związkiem spotkać. Jakie są te wasze najważniejsze zadania, cele być może także?
Warmińsko-Mazurski Związek Pracodawców Prywatnych jest organizacją przedsiębiorców, która z pozycji kraju jest skonfederowana z Konfederacją Lewiatan. Konfederacja Lewiatan jako jeden z czterech związków krajowych działających w Polsce jest związkiem tak zwanym reprezentatywnym. Każdy związek reprezentatywny pracodawców może swoich przedstawicieli desygnować do wojewódzkich rad dialogu społecznego, do Wojewódzkiej Rady Zatrudnienia, do różnego rodzaju instytucji funkcjonujących przy Urzędzie Marszałkowskim, przy wojewodzie. Jest jeszcze strona, nazwijmy, interwencyjna, no bo przedsiębiorcy funkcjonują w środowisku społeczno-gospodarczym, które oczywiście jest także podatne na różnego rodzaju natłok kontroli, działania różnych służb, instytucji i tutaj staramy się też wspierać przedsiębiorców. Związek Pracodawców jest także taką formą trochę usługodawczą na rzecz przedsiębiorców, ponieważ jesteśmy operatorem środków szkoleniowych i dotujemy przedsiębiorców w zakresie szkoleń, które są im potrzebne do rozwoju biznesu i to jest bardzo intensywna działalność. Kilka tysięcy firm z regionu Warmii i Mazur z takiego wsparcia szkoleniowego skorzystało.
Przedsiębiorca, pracodawca taki jak pan dzisiaj, myślę, że samochód, można śmiało tak powiedzieć, traktuje po pierwsze jako narzędzie, po drugie jako kolejne biuro tak naprawdę na kołach. Na nasze nagranie też dotarł pan świeżo z trasy. Na co zwraca pan uwagę kupując, wybierając nowe auto do pracy, do domu, czy być może do obu tych zadań?
Prowadzę biznes prawie 25 lat, więc już jestem osobą, która trochę tysięcy kilometrów przejeździła i przyznam, że to, co dla mnie jest najważniejsze, to jest absolutnie kwestia ergonomii auta. Moje plecy po przejechaniu 60 tysięcy rocznie kilometrów zasługują na dość wyprofilowany fotel. To jest jeden z kluczowych elementów. No i bezpieczeństwo. Jeśli jeżdżę tyle kilometrów, to chciałbym się czuć w aucie i komfortowo, i bezpiecznie, i wygodnie.
Kiedyś mówiło się o tym, że jedno auto do domu, drugie auto do pracy, bo te zagadnienia i ten czas przedsiębiorcy trudno czasami rozdzielić na to życie prywatne i życie zawodowe. Dzisiaj może to być jeden pojazd dobrze skrojony poniekąd na miarę takiego przedsiębiorcy, czy jednak dwa oddzielne pojazdy, które sobie w drogę nie wchodzą?
Auto zawsze służy określonym potrzebom i to jest tak, że kabrioletem piachu nie będziemy wozić, a ciężarówką nie będziemy jeździć na plażę. Więc jeśli mamy mieć jedno auto, no to raczej w wariancie takim kompaktowym, które połączy nam te funkcje, ale znowu można powiedzieć, jeżeli coś jest do wszystkiego, to czy aby na pewno jest nie do niczego.
To ostatni wątek, którym spuentujemy tę naszą rozmowę. Zapytam o być może życzenia, być może o przewidywania, bo jesteśmy u progu 2025 już roku. Jaki to może być czas dla przedsiębiorców na Warmii i Mazurach i czego przedstawiciel przedsiębiorców, pracodawców chciałby sobie i swoim kolegom po fachu życzyć na te nadchodzące miesiące?
Rozsądnej stabilizacji. To nie chodzi o to, że nie ma się coś zmieniać i nawet ta zmiana nie może być dynamiczna, absolutnie może być dynamiczna, natomiast żeby ona była racjonalna i żeby funkcjonowała zawsze w dobrym kierunku, żebyśmy nie mieli zmian dalece nietrafionych, bo tak się niestety bardzo często dzieje. Biznes, jakikolwiek biznes zawsze funkcjonuje na styku z administracją, więc jeżeli mówimy o stabilnym rozwoju biznesu, to musimy myśleć o tym, żeby administracja funkcjonowała stabilnie i przewidywalnie. I tego sobie i Państwu życzę.
To ja, jeśli pan pozwoli, podpiszę się pod tymi życzeniami eksperta i bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Gamę modeli BMW można oglądać na żywo w salonie BMW Zdunek przy Alei Warszawskiej 117C w Olsztynie.